Mateusz Rykała nie jest już pierwszym zastępcą prezydenta Sosnowca. Wierny kompan i prawa ręka Arkadiusza Chęcińskiego został wiceprezesem Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i szefem biura podstrefy Sosnowiecko-Dąbrowskiej. Teraz przed nim wielkie wyzwanie.
Proszę nam powiedzieć o swoim nowym zawodzie i też podkreślić może te dwa lata, co się udało zrobić i z czego jest pan przede wszystkim dumny podczas tej wiceprezydentury.
Może od tego drugiego pytania byśmy rozpoczęli. To cała duża część inwestycji, które zostały przeprowadzone, są w trakcie lub są zaplanowane, a dokumentacje się toczą. Najbliższa mojemu sercu jest inwestycja modernizacji stawików, bo widzę, jak mieszkańcy odbierają to, co tam się wydarzyło, jak chętnie to miejsce odwiedzają, ale to są też rzeczy najważniejsze z punktu widzenia miasta. To zdobyte pieniądze na węzeł przy Makro, który już w tej chwili się projektuje. To trzeciego maja ścieżki rowerowe, infrastruktura dla rowerzystów, dla rodziców z wózkami, dla osób niepełnosprawnych. Myślę, że to jest ogrom inwestycji, z których naprawdę jestem dumny i wierzę, że one będą dalej kontynuowane. Co do nowych zadań, to katowicka strefa ekonomiczna, podstrefa Dąbrowiec-Sosnowa, Sosnowiec-Dąbrowa. To wyzwanie, by ściągać inwestorów do Zagłębia, ale nie tylko, bo nasz teren obejmuje również Częstochowę i powiat zawierciański. To wielkie wyzwanie w Dąbrowie Górniczej, dwieście hektarów na Tucznawie, gdzie już osiedlili się Japończycy N G K Ceramics. W tej chwili walczymy o to, żeby tam się pojawili nowi inwestorzy. To są miejsca pracy dla całego Zagłębia, dla całego regionu. To również kontrakty dla firm z Zagłębia. To bardzo ważny akcent, by rozwijało się nasze miasto i nasz region.
Mateusz Rykała pierwszym zastępcą prezydenta Arkadiusza Chęcińskiego był od grudnia dwa tysiące czternastego roku. Odpowiadał za Wydziały Inwestycji Miejskich, Organizacji Zarządzania Drogami i Ruchem Drogowym, Administracji Architektoniczno-Budowlanej, a także rozwoju i promocji miasta. Na razie nie wiadomo, kto zajmie jego miejsce. W skład kierownictwa miasta wchodzą obecnie wiceprezydenci Anna Jedynak i Krzysztof Haładus.